No i to fajny. <laughs>
Ale się wali.
No jest 90 na pewno.
Najważniejsza jest wiara w przynętę, Peszku.
Albo 80. Dupy, czekaj, ja ci go tu wezmę.
To wkrótce kamery?
Ja mam włączoną, no. No, 80.
Wow. Ja wiedziałem, że one się nie oprą tam.
W tego abu?
No.
No 90 jest. Czekaj.
No.
Równa 90. 91. Ładny. Grzeczny jest. No. Ładny.
Zobaczcie, taka 91. Piękny okaz. I cóż, tylko się takimi okazami chwalić. Jeżeli wy macie w swoim dorobku spinningowym, albo nie tylko spinningowym, w ogóle wędkarskim, jako takie ryby, takie okazy, to myślę, że warto się pochwalić.
Takie rybki.
Mam dla was z tej okazji konkurs.
Jest do wygrania kalendarz.
Tak, na 2023 rok kalendarz z mega okazami wielkich ryb. Także na naszym fanpage'u są wszystkie szczegóły, wbijajcie, sprawdzajcie, co trzeba zrobić, jak dodać swój okaz, żeby znaleźć się w naszym kalendarzu Miętusa na 2023.
Dodawać zdjęcia swoich okazów i zebrać najwięcej lajków i wszystkie najlepsze zdjęcia wygrywają, a my tymczasem uwalniamy okazy.
A my tymczasem nasz okaz muszę iść tutaj.
Piękny Martini złowił. Początek jesieni. Mamy piękną rybę na ten rok. A początek jesieni.
Niech wraca. Goodbye, Predator.
Ładny, nie?
No.
Byk.
No ładny, duży, nie? Wszystko jest na naszej stronce. Także czytajcie, no i zgarniecie kalendarz. Trochę zmęczony. Ziajany.
Zaraz dojdzie do siebie. Szczupak to jest twarda ryba. Dojdzie do siebie, Peszku?
No pewnie. On już pójdź go, no on pójdzie.
Nie.
On zaraz sam odpłynie. Nic mu nie ma. O, już, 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 już. I majestatycznie goodbye.
To zobacz. <laughs> Ponad metr.
Piona.
Jak będziesz miał.